Pierwszego zakrętu.
Jest siódemka!
Zobacz, wielu mi brakuje. Jak to nie ma siedem? Zobacz, od razu widać, że kierowca rajdowy.
Się trochę jeździło ścierą.
Zobacz na jego, na jego kurde sposób bronienia się w zakrętach. Kurde,
No witam serdecznie, rzeczywiście kogoś trochę jest
Ostatniej nocy wiele się działo w Warszawie, proszę Państwa, ale o tym Witold już opowie.
Dobry wieczór, dziękuję za przywitanie. Witam, witam wszystkich, witam przede wszystkim zawodników. Bez nich by nie było dzisiaj tych pucharów. Proszę Państwa, jak ktoś nie wie, to od pięciu lat tu jesteśmy związani z targami i co roku jest taki rajd adrenalinowy, czyli w nocy. Wczoraj się zaczął o godzinie dwudziestej pierwszej, skończyliśmy o czwartej rano. Było siedem prób sportowych na terenie Warszawy. Ja podkreślam, to nie był wyścig uliczny po Warszawie, średnia była trzydzieści na godzinę, wszystkie próby odbywały się na terenach zamkniętych, czyli Łyżko Expo, teren kolejowy Ordona i tyły, na tyłach giełdy na Żeraniu. Walka się toczyła do ostatniej sekundy, <laughs> walczyli wszyscy ostro. Ja tu podziękowanie składam sędziom. Powiecie Państwo, jakie adrenalinowa była wczoraj pogoda i to mam takiego pecha. W ubiegłym roku jeszcze lepiej padało. W tym roku też z przerwami, ale wytrzymaliśmy wszyscy, jesteśmy gotowi. No co, przystępujemy w takim razie do wręczenia. Ja oddaję swoją stronę.
Witam serdecznie. Zaczniemy od klasy pierwszej. Miejsce trzecie w klasie pierwszej zajęła załoga Artur Piłat, Mariusz Piłat, Fiat sto dwadzieścia sześć P. Miejsce drugie w klasie pierwszej Wiktor Matuszewski, Karolina Matuszewska, Fiat Cinquecento. I zwycięzcy klasy pierwszej Mateusz Wiśniewski, Łukasz Gędek, Lancia Y. Przechodzimy teraz do klasy drugiej. Miejsce trzecie w klasie drugiej zajęła załoga Piotr Waśkiewicz, Arkadiusz Stenkiel, Honda Civic. Miejsce drugie Adam Ponichtera, Krzysztof Capała, Suzuki Swift.
I zwycięzcy klasy drugiej Grzegorz Karpiarz, Jakub Popkowski, Suzuki Swift. Mamy spóźnialskie załogi. Zapraszamy na scenę Piotr Waśkiewicz, Arkadiusz Stenkiel, miejsce trzecie w klasie drugiej. E, miejsce drugie Adam Ponichtera, Krzysztof Capała. I zwycięzcy klasy drugiej Grzegorz Karpiarz, Jakub Popkowski. Gratulujemy. Przechodzimy do klasy trzeciej, samochody o pojemności do tysiąc sześćset centymetrów sześciennych. Miejsce trzecie Adam Cegielski, Marcin Garbacz, Suzuki Ignis Sport. Miejsce drugie w klasie trzeciej Rafał Michalczyk, Michał Wąsowski, Honda Civic. Zwycięzcy klasy trzeciej Paweł Chojnacki, Rafał Wiśniewski, Peugeot sto sześć. Klasa czwarta, samochody o pojemności do dwóch litrów. Miejsce trzecie Łukasz Przeszłowski, Wojciech Zduniak, Ford Sierra. Miejsce drugie w klasie czwartej Krzysztof, Krzysztof Stragiewski, Marcin Rogowski. Zapraszamy. I zwycięzcy klasy czwartej Piotr Oczkowski, Grzegorz, So- Grzegorz Sobczyński, przepraszam, Ford Focus. Gratulujemy. Przechodzimy do klasy Open, samochody powyżej dwóch litrów pojemności. Miejsce trzecie Sławomir Głowala, Krzysztof Głowala, Mazda trzysta dwadzieścia trzy. Miejsce drugie Patrycjusz Kruślak, Krzysztof Janiszewski, Subaru Legacy. I zwycięzcy klasy Open Roman Urban, Anna Stankiewicz, Subaru Legacy. Grupa R W D, czyli samochodów napędzanych na tylną oś. Miejsce trzecie Łukasz Przeszłowski, Wojciech Zduniak, Ford Sierra.
Miejsce drugie w grupie R W D Krzysztof Stragiewski, Marcin Rogowski, B M W trzysta osiemnaście I S. I zwycięzcy grupy R W D Artur Piłat, Mariusz Piłat, Fiat sto dwadzieścia sześć P. Przechodzimy teraz do klasyfikacji generalnej. Wśród czterdziestu sześciu załóg najlepszymi okazali się miejsce trzecie Patrycjusz Kruślak, Krzysztof Janiszewski, Subaru Legacy. Miejsce drugie Grzegorz Karpiarz, Jakub Popkowski, Suzuki Swift. I zwycięzcy klasyfikacji generalnej Roman Urban, Anna Stankiewicz, Subaru Legacy.
Ja dziękuję bardzo jeszcze raz, zaraz oddam prezesowi. Taką mam dobrą, była dobra wiadomość, teraz jest zła. Słuchajcie, wczoraj weszły buldożery, na, wczoraj nam przeszkadzali w rajdzie. E, niestety zakończona jest edycja Rally Sprintów na stadionie. Dzisiaj dostałem tu wiadomość na targach. Maszyny już weszły w dniu wczorajszym, także na, na teren stadionu przystanek P K S-u i nasz. Także robimy, w najbliższy będzie komunikat zakończenia uroczystego podsumowania rally sprintów i grand sprintów i jednocześnie będziemy szukali nowego miejsca od nowego roku, dobrze? Także dziękuję bardzo. Ja jeszcze... No zobaczymy jeszcze, dobrze. <laughs> Dziękuję wam bardzo naprawdę za sportową walkę. Ja jeszcze powiem, że ta Adrenalinowa jest się innymi sprawami rządzi. Wiecie o tym, że było ciemno, było przygody, no ale to... Dlatego jeżeli ktoś... Wczoraj był taki zawodnik, który jeździ, zresztą zawodowiec, który jeździ w wyścigach płaskich i do mnie podszedł, mówi, panie Witoldzie, no jest taka sprawa na Ordona, ja tu się troszkę boję, ale nie ma sprawy, ma pan zwrot, dostał zwrot, zwrot wpisowego i zrezygnował. Ponieważ to jest specyficzny rajd i pamiętajcie, jak się decydujecie na to, no to trzeba wiedzieć o tym, że będą jednak nierówności, Że to nie będzie płasko. I tak się staraliśmy naprawdę, co mogliśmy zrobić, żebyście mieli do, dobrą, bezpieczną jazdę. Dziękuję bardzo. Ja jeszcze dziękuję raz prezesie.
Ja serdecznie chcę podziękować e, e, panu Pruszyńskiemu za wierną e, asystę przy wszystkich kolejnych edycjach. Liczymy na współpracę w dalszym ciągu. Na koniec chcę powiedzieć, że targi trwają jeszcze przez pół godziny. Ze swojego doświadczenia wiem, że wpada w ostatnich pięciu minutach jakiś zdyszany milioner z workiem dolarów i chce zainwestować. Także bądźcie czujni do ostatniej chwili targów. Dziękuję wszystkim, spotykamy się za rok na Meetings Poland Expo w tym samym miejscu. Dziękujemy.